Cześć! Czas, abym rozpoczął czwarty tydzień przygotowań do maratonu. W związku z tym, iż przez trzy tygodnie intensywność treningowa oraz objętość moich treningów narastały w sposób drastyczny, postanowiłem w tym tygodniu nieco wyluzować. Wykonam tylko trzy treningi biegowe, z czego dwa będą bardzo delikatne, natomiast trzeci będzie lekko ekstremalny, można by powiedzieć, że będzie to swego rodzaju wyzwanie, ale o tym przekonacie się na koniec tego odcinka. Już jestem po półgodzinnym biegu. Jak zauważyliście, pewnie uważnie oglądając mój kanał, nie wykonuję rozciągania po biegach teraz, z tego względu, że podczas któregoś z rozciągań musiałem sobie delikatnie naciągnąć więzadło, albo ścięgno raczej, pod kolanem w lewej nodze i tak mnie pobolewa, dlatego postanowiłem się rozciągać tylko delikatnie i bardzo krótko, nie wliczam tego do czasu treningowego. Podsumowując dotychczasowe trzy tygodnie treningowe, zadowolony jestem z osiągniętego pułapu dziewięćdziesięciu minut biegu. Natomiast zasmuca mnie trochę prędkość, z tym, że jest to ciągle prędkość przy tętnie maksymalnym osiemdziesiąt procent tętna maksymalnego. I tak dzisiaj wyszło mi na przykład cztery i pół kilometra w pół godziny, czyli dziewięć kilometrów na godzinę. No jest to trochę wolno. Pytanie, jaka prędkość będzie, gdy nie będę się ograniczał tętnem maksymalnym. Dzisiejszy półgodzinny bieg spokojny już za mną. Udało mi się pokonać pięć kilometrów trzysta osiemdziesiąt metrów. Także wypoczynek mi służy, ponieważ tempo biegów wzrosło. W tym tygodniu mam do zrobienia jeszcze tylko jeden bieg, dość ekstremalny. Co to będzie, zobaczycie w dalszej części tego odcinka. Natomiast póki co ja jestem zadowolony, ponieważ biegi półgodzinne spokojne stały się dla mnie pewnego rodzaju spacerkiem. Już nie odczuwam takiego zmęczenia.
Pewnego dnia szwagier rzekł, a może wbiegniemy na Śnieżkę, skoro będziemy w Karpaczu. Oto i jesteśmy.
I co ja mam powiedzieć? Dwie i pół godziny, ale to jest dla lamerów.
Dwie, dwie i pół godziny dla lamerów.
A dla nas?
Dla nas?
Półtorej, ale mój zegarek leci, lecimy.
Półtorej, dobra, półtorej. <laughs> Planujemy, idziemy. Czas odpoczynku już się skończył. Dzisiaj nie ma patrzenia na tętno. Tętno ma wariować. Podbiegamy. Dopiero początek. Łatwo nie będzie. Każdy krok to wielki wysiłek. Biegnę już tak wolno, że nie mogę biec wolniej. Dlatego tempo już staram się zachować. Natomiast ja ciągle jestem na granicy pomiędzy czwartą a piątą strefą tętna. Czyli pomiędzy dziewięćdziesiąt procent tętna maksymalnego w górę. Ta zmiana wysokości zabija. Niestety ze względu na duże zakwaszenie organizmu i zmianę te ukształtowania terenu o, na kamloty, ten odcinek muszę przejść. Choć staram się robić to w szybkim, dynamicznym tempie, co nie jest łatwe. Robi się jeszcze bardziej stromo. Ach, tyle już pokonałem. Okej, w górę. Dalej w górę, byle do przodu. Kawałek płaskiego, delikatnie w dół. Nogi ruszyły mi jak z torpedy. Udało mi się wbiec w sześćdziesiąt sześć minut, także brakuje tylko trzeciej szóstki. Czekam na relację z pogody. O, pogoda. Jak widzicie, nie jest ciepło. Czas ruszać w drogę powrotną. Jesteśmy już razem po herbatce, także ruszamy.
O, idziemy w rząd. Idziemy.
Ale kle... Ale klepisko! Brrr. O!
Kręciliśmy na drugi szlak, a tam podbiegaliśmy.
Zaraz rozwieje chmury.
Krótkie spodenki, plus jeden stopień Celsjusza. Pogoda dla prawdziwych raków.
Ale krótkie spodenki to królowie na trasie. No kurde, tylko biegacze mają krótkie spodenki tutaj. I wszyscy kiwają głowami.
No.
Mm, ci to biegną.
A to tylko banda pracowników biurowych.
No właśnie, to biuro. No,
Prawdziwe koziczki tu muszą. Ale nogi robią się takie trochę ciężkie. Właśnie skończyliśmy zbieg. Jaki mamy czas? Masz czas?
Mogę mieć czas.
Możemy mieć czas.
Zaraz znajdę czas. dwa dwadzieścia, czyli pięćdziesiąt minut.
pięćdziesiąt minut na zbieg. Było dobrze. Ja jestem zadowolony. A ty, szwagier?
Jestem zmęczony.
Jest zmęczony, ale zadowolony.
<laughs> No pewnie.
No dobra, to kończymy. Cześć.